Ketuvim Pisma Tehilim, Psalmy, Psalm 108, 1. Pieśń. Psalm Dawida. 2. Pokrzepione serce moje, śpiewam i wysławiam wraz z duszą moją. 3. Rozdźwięcz się lutnio i cytro, budzę się wraz z jutrzenką. 4. Wysławiać Cię będę wśród narodów, Elohim, opiewać Cię pośród ludów. 5. Bo wielką ponad nieba łaska Twoja i pod obłoki prawda Twoja. 6. Wznieś się nad niebiosa, Adonai, i nad ziemię całą chwałę Twoję. 7. Aby byli ocaleni ulubieńcy Twoi, dopomóż prawicą Twoją i wysłuchaj mnie. 5. Adonai wyrzekł w świętości swojej, ucieszę się, podzielę Szechem i dolinę Sukot pomierzę. 9. Mój Gilead i mój Menase, a Efraim twierdzą główną moją. Jehuda berłem mojem. 10. Moab miską do umywania mojego. Na Edom rzucam obuwie moje. Nad Filisteą zatriumfuję. 11. Kto mnie wyprowadzi, wprowadzi do miasta obronnego? Kto mnie powiódł do Edomu? 12. Czyliż nie Ty, Adonai, któryś nas porzucił, a nie występowałeś, o Adonai, wśród zastępów naszych? 13. Użycz nam pomocy przeciw wrogowi, bo zawodną pomoc ludzka. 14. Z Adonai dokonamy przewagi, a On zdepcze wrogi nasze. Psalm 109, 1. Przewodnikowi chóru Dawida pieśń. Adonai, chwały mojej nie zamilknij.
2. Bo usta niegodziwe i usta zdradzieckie przeciw mnie rozwarte przemawiają do mnie językiem fałszu. 3. I słowami nienawiści oplątali mnie i zwalczają mnie bez przyczyny. 4. Za miłość moją oskarżają mnie, a ja modlę się. 5. Zesłali na mnie złe za dobre, a nienawiść za miłość moją. 6. Ustanów nad nim niegodziwca, a oskarżyciel niech stanie u prawicy jego. 7. Gdy sądzonym będzie, niech wyjdzie potępiony, a niech modlitwa jego stanie się grzechem. 8. Niech będą dni jego nieliczne, spuściznę jego niech zabierze obcy. 9. Niech będą dzieci jego sierotami, a żona jego wdową. 10. Niechaj tułają się synowie jego i żebrzą i proszą z dala od ruin swoich. 11. Niech zastawi sidła lichwiarz na wszystko, co doń należy, i niech zagarną obcy pracę jego. 12. Niech mu nikt nie dochowa łaski i niech nikt się nie lituje nad sierotami jego. 13. Niech potomstwo jego skazanym będzie na występienie, w pokoleniu drugiem niech wygaśnie imię ich. 14. Pamiętną niech będzie wina ojców jego, Elohim, a grzech jego matki niech zatartym nie zostanie. 15. Obecnymi niech będą Elohim ustawicznie i niech zgładzi z ziemi wspomnienie ich. 16. Przeto, że nie pamiętał czynów miłosierdzia, a prześladował człowieka uciśnionego i biednego i utrapionego w sercu, by mu śmierć zgotować. 17. Umiłował przekleństwo, niech nie spadnie na niego. Nie pragnął błogosławieństwa, więc niech oddali się od niego.
18. Niech się obłóczy przekleństwem, jak szatą swą. Niech wsiąknie jak woda we wnętrze jego i jak olej w kości jego. 19. Niech mu będzie jak płaszcz, którym się odziewa, i pasem, którym by się zawsze opasywał. 20. Taką niech będzie zapłata przeciwników moich od Elohim, którzy zmawiają się przeciw duszy mojej. 21. A Ty, Elohim Adonai mój, uczyń ze mną gwoli imieniu Twojemu, bo błogą łaska Twoja. Ocal mnie. 22. Bom uciśniony i biedny, a serce moje zranione we wnętrzu moim. 23. Jak cień ustępujący znikam, tułam się jak szarańcza. 24. Kolana moje gną się od postu, a ciało moje zanikło z tłuszczu. 25. I stałem się pośmiewiskiem dla nich. Widząc mnie, potrząsają głową. 26. Dopomóż mi, Elohim Adonai mój, wybaw mnie łaską Twoją. 27. A niech poznają, że to ręka Twoja, żeś to Ty, Elohim, uczynił. 28. Niech złorzeczą oni, a Ty błogosław. Powstali, a powstydzą się, a sługa Twój radować się będzie. 29. Obloką się przeciwnicy moi sromotą, okryją się jak opończą hańbą swoją. 30. Wysławiać będę Elohim wielce ustami mojemi i w pośród wielu go chwalić. 31. Bo stanie po prawicy biednego, aby wybawić go od sędziów jego duszy.